Dziennik Ustaw Rzeczypospolitej Polskiej Warszawa, dnia dwudziestego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Po tysiąc sto czterdzieści cztery Obwieszczenie Ministra Sportu i Turystyki punkt pierwszy oraz Ministra Infrastruktury punkt drugi z dnia trzydziestego pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. W sprawie ogłoszenia jednolitego tekstu rozporządzenia Ministra Sportu i Turystyki oraz Ministra Transportu, Budownictwa i Gospodarki Morskiej w sprawie szczegółowych warunków uzyskiwania upoważnienia do przeprowadzania egzaminu potwierdzającego posiadanie odpowiedniej wiedzy i umiejętności z zakresu żeglarstwa oraz warunków kadrowych i organizacyjnych koniecznych do przeprowadzania tego egzaminu punkt pierwszy na podstawie artykułu szesnastego ustawy trzy ustawy z dnia dwudziestego lipca dwa tysiące roku o ogłaszaniu aktów normatywnych i niektórych innych aktów prawnych Dziennik Ustaw z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Pozycja punkt pierwszy ogłasza się w załączniku do niniejszego obwieszczenia jednolity tekst rozporządzenia Ministra Sportu i Turystyki oraz Ministra Transportu, Budownictwa i Gospodarki Morskiej z dnia dwudziestego drugiego maja dwa tysiące trzynastego roku w sprawie szczegółowych warunków uzyskiwania upoważnienia do przeprowadzania egzaminu potwierdzającego posiadanie odpowiedniej wiedzy i umiejętności z zakresu żeglarstwa oraz warunków kadrowych i organizacyjnych koniecznych do przeprowadzania tego egzaminu Dziennik Ustaw pozycja punkt drugi. Z uwzględnieniem zmiany wprowadzonej rozporządzeniem Ministra Sportu i Turystyki oraz Ministra Gospodarki Morskiej i Żeglugi Śródlądowej z dnia piątego sierpnia dwa tysiące dziewiętnastego roku, zmieniającym rozporządzenie w sprawie szczegółowych warunków uzyskiwania upoważnienia do przeprowadzania egzaminu potwierdzającego posiadanie odpowiedniej wiedzy i umiejętności z zakresu żeglarstwa oraz warunków kadrowych i organizacyjnych koniecznych do przeprowadzania tego egzaminu Dziennik Ustaw pozycja punkt szósty. Punkt drugi podany w załączniku do niniejszego obwieszczenia tekst jednolity rozporządzenia nie obejmuje paragraf dwa rozporządzenia Ministra Sportu i Turystyki oraz Ministra Gospodarki Morskiej i Żeglugi Śródlądowej z dnia piątego sierpnia dwa tysiące dziewiętnastego roku. Zmieniają myślnik tego rozporządzenie w sprawie szczegółowych warunków uzyskiwania upoważnienia do przeprowadzania egzaminu pomyślnik potwierdzającego posiadanie odpowiedniej wiedzy i umiejętności z zakresu żeglarstwa oraz warunków kadrowych i organizacyjnych koniecznych do przeprowadzania tego egzaminu Dziennik Ustaw pozycja punkt szósty, który stanowi paragraf punkt drugi rozporządzenie wchodzi w życie po upływie siedmiu dni od dnia ogłoszenia. Minister Sportu i Turystyki. Borys Minister Infrastruktury. A. Marchewka punkt pierwszy Minister Sportu i Turystyki kieruje działem administracji rządowej myślnik kultura fizyczna. Na podstawie paragraf jeden ustawy dwa punkt jeden rozporządzenia myślnik Prezesa Rady Ministrów z dnia osiemnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. W sprawie szczegółowego zakresu działania Ministra Sportu i Turystyki Dziennik Ustaw pozycja punkt drugi. Punkt drugi Minister Infrastruktury kieruje działami administracji rządowej myślnik gospodarka morska i żegluga śródlądowa. Na podstawie paragraf jeden ustawy dwa punkt jeden i cztery rozporządzenia Prezesa Rady Ministrów z dnia osiemnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. W sprawie szczegółowego zakresu działania Ministra Infrastruktury Dziennik Ustaw pozycja punkt piąty.
Dziennik Ustaw myślnik dwa myślnik P O S. tysiąc sto czterdzieści cztery Załącznik do obwieszczenia Ministra Sportu i Turystyki oraz Ministra Infrastruktury z dnia trzydziestego pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Dziennik Ustaw pozycja punkt czwarty Rozporządzenie Ministra Sportu i Turystyki punkt pierwszy oraz Ministra Transportu, Budownictwa i Gospodarki Morskiej punkt drugi z dnia dwudziestego drugiego maja dwa tysiące trzynastego roku. W sprawie szczegółowych warunków uzyskiwania upoważnienia do przeprowadzania egzaminu potwierdzającego posiadanie odpowiedniej wiedzy i umiejętności z zakresu żeglarstwa oraz warunków kadrowych i organizacyjnych koniecznych do przeprowadzania tego egzaminu na podstawie artykułu w ustawie osiem ustawy z dnia dwudziestego pierwszego grudnia dwa tysiące roku o żegludze śródlądowej Dziennik Ustaw z dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Pozycja punkt ósmy zarządza się, co następuje. Paragraf punkt pierwszy rozporządzenie określa. Punkt pierwszy szczegółowe warunki uzyskiwania upoważnienia do przeprowadzania egzaminu potwierdzającego posiadanie odpowiedniej wiedzy i umiejętności z zakresu żeglarstwa do uzyskania dokumentu kwalifikacyjnego do uprawiania turystyki wodnej na jachtach żaglowych o długości kadłuba powyżej lub motorowych o mocy silnika powyżej dziesięciu przez podmioty inne niż właściwy Polski Związek Sportowy. Punkt drugi warunki kadrowe i organizacyjne konieczne do prawidłowego przeprowadzania egzaminu potwierdzającego posiadanie odpowiedniej wiedzy i umiejętności z zakresu żeglarstwa do uzyskania dokumentu kwalifikacyjnego do uprawiania turystyki wodnej na jachtach żaglowych o długości kadłuba powyżej lub motorowych o mocy silnika powyżej dziesięciu. Paragraf punkt drugi punkt pierwszy podmiot ubiegający się o uzyskanie upoważnienia do przeprowadzania egzaminu potwierdzającego posiadanie odpowiedniej wiedzy i umiejętności z zakresu żeglarstwa, zwanego dalej egzaminem, składa do ministra właściwego do spraw kultury fizycznej wniosek o uzyskanie upoważnienia do przeprowadzania egzaminu, o którym mowa w artykułu w ustawie jeden ustawy z dnia dwudziestego pierwszego grudnia dwa tysiące roku o żegludze śródlądowej, zwanej dalej ustawą, na wskazane we wniosku patenty lub licencje. Punkt drugi w przypadku, gdy wniosek, o którym mowa w ustawie, zawiera wskazanie więcej niż jednego patentu lub licencji, które mają być objęte upoważnieniem, podmiot, o którym mowa w ustawie, przygotowuje dokumentację określoną w ustawie cztery punkt jeden i dwa oddzielnie dla egzaminu na poszczególny patent lub licencję w ramach złożonego wniosku. Punkt trzeci wniosek o uzyskanie upoważnienia do przeprowadzania egzaminu podpisuje osoba upoważniona do składania oświadczeń woli w imieniu wnioskodawcy. Punkt czwarty do wniosku, o którym mowa w ustawie, dołącza się punkt pierwszy dokumenty z wykazu, o którym mowa w artykułu w ustawie dwa punkt jeden ustawy, potwierdzające posiadanie kadry złożonej z co najmniej czterech egzaminatorów posiadających uprawnienia do przeprowadzania egzaminów na patenty lub licencje, które zostały określone we wniosku, oraz kopie dokumentów potwierdzających wykształcenie, wymagania stażowe oraz kwalifikacje proponowanej kadry przeprowadzającej egzaminy, wraz z pisemną zgodą tych osób na przeprowadzanie egzaminów oraz oświadczeniem, o którym mowa w paragraf trzy ustawy jeden punktu, punkt drugi informację, o której mowa w artykułu w ustawie dwa punkt dwa ustawy, zawierającą dane dotyczące obiektów wykorzystywanych do przeprowadzania egzaminu, w tym a adres obiektu, w którym będzie przeprowadzana część teoretyczna egzaminu.
Lokalizację nabrzeża lub pomostu. Z akwen, na którym będzie przeprowadzany egzamin. Liczbę, rodzaje i parametry jachtów. Punkt pierwszy na dzień ogłoszenia obwieszczenia w Dzienniku Ustaw Rzeczypospolitej Polskiej działem Administracji Rządowej myślnik Kultura Fizyczna kieruje Minister Sportu i Turystyki. Na podstawie paragraf jeden ustawy dwa punktu jeden rozporządzenia Prezesa Rady Ministrów z dnia dwudziestego piątego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. W sprawie szczegółowego zakresu działania Ministra Sportu i Turystyki Dziennik Ustaw pozycja punkt drugi. Punkt drugi na dzień ogłoszenia obwieszczenia w Dzienniku Ustaw Rzeczypospolitej Polskiej działami Administracji Rządowej myślnik Gospodarka Morska i Żegluga Śródlądowa kieruje Minister Infrastruktury. Na podstawie paragraf jeden ustawy dwa punktu jeden i cztery rozporządzenia Prezesa Rady Ministrów z dnia osiemnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. W sprawie szczegółowego zakresu działania Ministra Infrastruktury Dziennik Ustaw pozycja punkt piąty. Dziennik Ustaw myślnik trzy myślnik P O S. tysiąc sto czterdzieści cztery punkt trzeci dane kontaktowe podmiotu ubiegającego się o upoważnienie do przeprowadzania egzaminu, w tym adres, numer telefonu, adres strony internetowej i adres poczty elektronicznej myślnik jeżeli posiada. Punkt piąty podmiot, o którym mowa w ustawie, w ramach informacji, o której mowa w ustawie cztery punktu, informuje o tytule prawnym do dysponowania obiektami wykorzystywanymi do przeprowadzania egzaminów. Paragraf punkt trzeci punkt pierwszy egzamin jest przeprowadzany przez osobę, która punkt pierwszy ukończyła osiemnaście rok życia. Punkt drugi posiada tytuł zawodowy trenera lub instruktora sportu w rozumieniu przepisów ustawy z dnia dwudziestego piątego czerwca dwa tysiące dziesiątego roku. O sporcie Dziennik Ustaw z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Pozycja tysiąc czterysta osiemdziesiąt osiem oraz z dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Pozycja sześćset dwadzieścia i punkt dziewiąty lub jest instruktorem właściwego Polskiego Związku Sportowego. Punkt trzeci posiada licencję lub patent nie niższy niż ten, na który jest przeprowadzany egzamin. Punkt czwarty posiada co najmniej wykształcenie średnie. Punkt piąty złożyła oświadczenie, że nie była skazana prawomocnym wyrokiem sądu za przestępstwa, a przeciwko bezpieczeństwu w komunikacji, popełnione w celu osiągnięcia korzyści majątkowej lub osobistej, przeciwko wiarygodności dokumentów, domyślne przeciwko życiu i zdrowiu, a przeciwko wolności seksualnej i obyczajności. Punkt szósty w okresie ostatnich trzech lat odbyła co najmniej dwa rejsy po wodach morskich w łącznym czasie co najmniej dwieście godzin żeglugi, w tym co najmniej sto godzin samodzielnego prowadzenia jachtu, przy czym w przypadku osób przeprowadzających egzamin na patent żeglarza jachtowego, sternika motorowodnego lub na licencję do holowania narciarza wodnego lub holowania statków powietrznych, każde dziesięć godzin rejsu po wodach morskich może być zastąpione przez jeden dzień uprawiania turystyki wodnej po wodach śródlądowych, z tym, że okres uprawiania turystyki wodnej po wodach śródlądowych nie może zastąpić więcej niż sto godzin żeglugi po wodach morskich. Punkt siódmy w okresie ostatnich trzech lat prowadziła szkolenia w zakresie uprawiania turystyki wodnej w wymiarze co najmniej dwieście godzin, przy czym każde dziesięć godzin szkolenia może być zastąpione udziałem w jeden egzaminie na uprawnienia do uprawiania turystyki wodnej. Punkt drugi od przewodniczącego komisji egzaminacyjnej poza wymogami określonymi w ustawie jeden jest wymagane doświadczenie w przeprowadzeniu co najmniej pięć egzaminów na uprawnienia do uprawiania turystyki wodnej. Paragraf punkt czwarty Przewodniczący komisji egzaminacyjnej ustala harmonogram egzaminu, uwzględniając warunki pogodowe, liczbę osób egzaminowanych i możliwości sprzętowe podmiotu przeprowadzającego egzamin.
Paragraf punkt piąty punkt pierwszy Część teoretyczna egzaminu odbywa się w odpowiednio wyposażonym pomieszczeniu pozwalającym na prawidłowe przeprowadzenie egzaminu i samodzielną pracę osób egzaminowanych. Punkt drugi. W pobliżu pomieszczenia, w którym będzie przeprowadzona część teoretyczna egzaminu, powinna znajdować się toaleta. Punkt trzeci. W pomieszczeniu, w którym będzie przeprowadzona część teoretyczna egzaminu, nie mogą znajdować się plansze lub inne przedmioty mogące stanowić pomoc dla osoby egzaminowanej w czasie trwania egzaminu. Punkt czwarty. W przypadku zadania nawigacyjnego w części teoretycznej egzaminu na patent jachtowego sternika morskiego oraz motorowodnego sternika morskiego, osoba egzaminowana otrzymuje środki techniczne oraz materiały niezbędne do prawidłowego wykonania zadania. Punkt piąty. W pomieszczeniu, w którym będzie przeprowadzona część teoretyczna egzaminu, mogą znajdować się wyłącznie członkowie komisji egzaminacyjnej, osoby egzaminowane oraz przedstawiciele ministra właściwego do spraw kultury fizycznej. Osoby, które zakończyły część pisemną egzaminu i oddały swoją pracę, powinny opuścić pomieszczenie. Dziennik Ustaw myślnik cztery myślnik P O S tysiąc sto czterdzieści cztery paragraf punkt szósty punkt pierwszy. Przed rozpoczęciem części teoretycznej i praktycznej egzaminu komisja egzaminacyjna sprawdza tożsamość osoby egzaminowanej. Punkt drugi punkt trzeci. Osoba egzaminowana przystępująca do części teoretycznej egzaminu otrzymuje materiały i arkusze odpowiedzi zatwierdzone przez właściwy Polski Związek Sportowy lub podmiot upoważniony do przeprowadzania egzaminu, w tym zawierające dane identyfikacyjne takiego podmiotu, które mogą być nanoszone za pomocą nadruku albo pieczątki. Punkt trzeci. W czasie przeprowadzania egzaminu nie można korzystać z materiałów innych niż dostarczone przez komisję egzaminacyjną, porozumiewać się z innymi osobami oraz korzystać z urządzeń służących przechowywaniu, przekazywaniu lub odbiorowi informacji. Punkt czwarty. W czasie przeprowadzania egzaminu członek komisji egzaminacyjnej może, w wyjątkowych przypadkach, wyrazić zgodę na opuszczenie sali egzaminacyjnej albo miejsca zdawania części praktycznej egzaminu przez osobę egzaminowaną. Paragraf punkt siódmy punkt pierwszy. Część praktyczna egzaminu odbywa się przy spełnieniu następujących warunków. Punkt pierwszy. Wielkość akwenu powinna pozwalać na swobodne wykonywanie manewrów przewidzianych w egzaminie. Punkt drugi. Sprzęt, nabrzeże lub pomost powinny spełniać wymagania bezpieczeństwa, przy czym nabrzeże lub pomost powinny być wyposażone w urządzenia cumownicze i pozwalać na wykonywanie przy nich manewrów przewidzianych w egzaminie. Punkt trzeci. Głębokość wody przy nabrzeżu lub pomoście powinna pozwalać bez przeszkód wykonać manewry przewidziane w egzaminie. Punkt drugi. Część praktyczną egzaminu przeprowadza się na sprzęcie umożliwiającym wykonywanie manewrów pod żaglami lub na silniku, w zależności od patentu lub licencji, na który odbywa się egzamin. Punkt trzeci. Szczegółowe warunki organizacyjne konieczne do prawidłowego przeprowadzania części praktycznej egzaminu na poszczególne patenty lub licencje określa załącznik do rozporządzenia. Paragraf punkt ósmy. Dopuszcza się przeprowadzanie egzaminu na różne patenty lub licencje przez jedną komisję egzaminacyjną pod warunkiem spełnienia wymagań kadrowych i organizacyjnych oraz sporządzenia oddzielnych protokołów egzaminacyjnych na poszczególne patenty lub licencje, na które jest przeprowadzany egzamin.
Paragraf punkt dziewiąty wymóg, o którym mowa w paragraf trzy ustawy jeden punktu, uznaje się za spełniony w przypadku osób posiadających dotychczas wydane patenty lub licencje w zakresie potwierdzonych nimi uprawnień, które mogą zostać wymienione na patenty lub licencje wydawane na podstawie rozporządzenia Ministra Sportu i Turystyki z dnia dziewiątego kwietnia dwa tysiące trzynastego roku. W sprawie uprawiania turystyki wodnej Dziennik Ustaw pozycja czterysta sześćdziesiąt oraz dwa tysiące dziewiętnastego roku. Pozycja punkt pierwszy na podstawie paragraf dwadzieścia pięć tego rozporządzenia. Paragraf punkt dziesiąty rozporządzenie wchodzi w życie po upływie siedmiu dni od dnia ogłoszenia punkt czwarty. Punkt trzeci w brzmieniu ustalonym przez paragraf jeden rozporządzenia Ministra Sportu i Turystyki oraz Ministra Gospodarki Morskiej i Żeglugi Śródmyślnik Lądowej z dnia piątego sierpnia dwa tysiące dziewiętnastego roku, zmieniającego rozporządzenie w sprawie szczegółowych warunków uzyskiwania upoważnienia do przeprowadzania egzaminu potwierdzającego posiadanie odpowiedniej wiedzy i umiejętności z zakresu żeglarstwa oraz warunków kadrowych i organizacyjnych koniecznych do przeprowadzania tego egzaminu Dziennik Ustaw pozycja punkt szósty, które weszło w życie z dniem trzydziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące dziewiętnastego roku. Punkt czwarty rozporządzenie zostało ogłoszone w dniu dwudziestego czwartego maja dwa tysiące trzynastego roku. Dziennik Ustaw myślnik pięć myślnik P O S tysiąc sto czterdzieści cztery załącznik do rozporządzenia Ministra Sportu i Turystyki oraz Ministra Transportu, Budownictwa i Gospodarki Morskiej z dnia dwudziestego drugiego maja dwa tysiące trzynastego roku. Dziennik Ustaw z dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Pozycja punkt czwarty szczegółowe warunki organizacyjne konieczne do przeprowadzania części praktycznej egzaminu na poszczególne patenty lub licencje nazwa patentu licencji jeden żeglarz jachtowy jachtowy sternik dwa morski sternik trzy motor wodny motor wodny cztery sternik morski licencja pięć na holowanie narciarza wodnego licencja na holowanie sześć statków powietrznych warunki przeprowadzenia egzaminu rodzaje jachtu jacht typu lub o długości kadłuba co najmniej wyposażony w silnik zapewniający uzyskanie prędkości nie mniejszej niż pięć wyposażony w bieg wsteczny jednomasztowy jacht morski o długości kadłuba co najmniej siedem wyposażony w silnik zapewniający uzyskanie prędkości nie mniejszej niż warunki dotyczące akwenu siła wiatru myślnik na akwenie manewrowym z dostępnym pomostem pozwalającym wykonać zadania egzaminacyjne, wyposażonym w sprawne urządzenia cumownicze i dostępną boją manewrową siła wiatru myślnik na akwenie manewrowym możliwe jest przeprowadzenie egzaminu z manewrowania jachtem wyłącznie na wodach morskich i w porcie z dostępnym pomostem pozwalającym wykonać zadania egzaminacyjne. Cztery węzły i wyposażony w bieg wsteczny wyposażonym w sprawne urządzenia cumownicze. Jacht motorowy z silnikiem umożliwiający pływanie w ślizgostanie bezwypornościowym morski jacht motorowy o mocy silnika co najmniej sześćdziesiąt jacht motorowy pozwalający na holowanie narciarza wodnego jacht motorowy pozwalający na holowanie statków powietrznych i dostępną boją manewrową siła wiatru myślnik na akwenie manewrowym z dostępnym pomostem pozwalającym w pełni wykonać zadania egzaminacyjne. Wyposażonym w sprawne urządzenia cumownicze siła wiatru myślnik na akwenie manewrowym z dostępnym pomostem pozwalającym w pełni wykonać zadania egzaminacyjne. Wyposażonym w sprawne urządzenia cumownicze siła wiatru myślnik na akwenie manewrowym z dostępnym pomostem pozwalającym w pełni wykonać zadania egzaminacyjne siła wiatru myślnik na akwenie manewrowym z dostępnym pomostem pozwalającym w pełni wykonać zadania egzaminacyjne.